Żartowałem.
Ajajaj.
Dobra, Holin gówno w dupie.
No dobrze, dobrze.
Hole in 3.
Po co ja tak robię?
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, Golf Gang!
Siema. Golf Gang. Dobra.
I są
Elo?
O, katanę masz.
fajne rzeczy. Grawitacja niska, kauczuk, czyli się odbija, niska grawitacja to wiecie.
Mhm.
Uderzenie w pionie, czyli uderzenie w pionie to wiecie. I do tego super uderzenie, czyli super uderzenie to również wiecie. Wszystko wiecie.
Wszystko wiemy.
Tak, wszystko wiemy.
I to jest hole in one game.
O, aha, dobra, bo to...
O, to jednak nie.
Dobra, jeżeli w tym... O kurde.
Admiros co poleciał! Dobra, czy ja polecę to?
No i pięknie, w trzech uderzeniach.
No co, do wody, do wody, do wody.
No i pokczam, ale ustawiłeś fajne ustawienia do wygrywania łatwe.
No.
Co tam, chłopaki?
Proszę, proszę, proszę.
Ta.
Proszę, proszę, proszę.
O!
O!
O.
Aha, proszę.
Dobra, dobra. Admiros, ty się tak nie chwal tam, bo nie urośniesz.
Proszę. <laughs> No pierwsze...
<laughs> Ja jestem wyższy od ciebie.
Akurat nie.
No.
Dobra, może nie wyższy, ale szerszy.
Nie wiem, to jest
O, ta. Już się tam nie
Ta?
dziwne.
zesraj, no. To przez to, że o 4:00 wstajesz rano.
<laughs> Ej, ej, nie można tak.
Tak, to w ogóle ja pierdzielę, jak można wstawać o 4:00, lol.
No nie, no. Ty, hole in one!
No, jeszcze
Hole in one!
Jezu!
Prościutko, równiutko.
Zamknij się, proszę cię.
<laughs>
<laughs> Mówiłem, że będzie rage.
Dobra.
Ja daję dzisiaj fory wam.
Ja też. Dawaj, Flothar, gramy o drugie.
A propos srania, to jak rano piję kawę i idę później na siłownię, to później na siłowni sram przed treningiem.
No. <laughs> Okej.
Prawie codziennie.
Okej.
Ciekawostka na dziś.
<laughs> No.
O. Aha.
Kto mnie uderzył?
Ja
Czemu?
Nie.
nie zrobiłem tego specjalnie przecież. Nie wiem, co się stało.
Nie.
Nie wiem, czy będę się odzywać, czy może jednak nie.
Możesz, a co masz się nie odzywać?
<laughs> No to zobacz, patrz, pierwsze miejsce zdobyłem.
A.
No, zobacz.
<laughs> Oj, już mnie Bóg pokarał, dostałem czkawkę.
<laughs> Nadal masz czkawkę?
No i dobra.
Jezu, dzisiaj...
Dobrze ci tak.
No. O, bardzo dobrze. Hole in one, hole in one.
Ta.
Jest moje pierwsze hole in one. Ale piękna, piękna rzecz.
Dobra. Holin tu. Dawaj, Admiros, ostatnie miejsce teraz już.
Jestem. No i co, no i co?
A już wracasz na ostatnie miejsce.
Już koniec, już koniec. Wracasz do korzeni.
No dobra, no zobaczcie, przecież różnicy tutaj dużej.
Jestem ostatni, no w życiu tak źle nie było.
<laughs>
<laughs> Jesteś rozkojarzony dzisiaj.
Co to ma znaczyć? Chyba tak. To przez to, że Admiros zabił moją sowę.
O, no dokładnie. <laughs> O, hole in one! Żartowałem.
Ajajaj.
Dobra, Holin gówno w dupie.
No dobrze, dobrze.
Hole in 3.
Po co ja tak robię?
No, leciutko.
Spokojnie.
Leciutko. Leciutko musisz. No, i można, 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 można.
Kto pytał o zdanie?
<laughs>
Dobrze.
Ale nie ma customowych mapek z workshopa?
Nie, nie sprawdzałem, są chyba jakieś. Muszę obczaić to.
O, okej.
A może są jakieś fajne właśnie takie.
Właśnie tak jak tak patrzyłem na szybciora, to powiem szczerze, że nie urwały dupy.
Co to było?
Co to było?
Dobra, ja lecę.
<laughs> 6. Oj, oj.
Gdzie jest Flothar? Gdzie ty jesteś?
Flothar kosmos zwiedza.
A to jest największy bait, jak tak spadasz i próbujesz się uratować i lecisz w inną stronę i tak w kółko, i w kółko, i w kółko.
No, jakie gówno, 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 gówno.
To jest największy bait świata.
Ja nie rozumiem tego.
Jezu, nie włączyłem 18 dołków.
O
To
No właśnie tak
nie.
dobra, to się nie liczy nawet.
widać.
Nieważne, czy wygrasz, Admiros, w razie co.
Dobra, spoko.
To on specjalnie to zrobił po prostu. Okej.
Ważne, że wpadłem do dołku pierwszy.
<laughs> Ja drugi. Chyba.
A ja trzeci.
O.
To też się liczy.
No i git.
No, ale za to możesz tryhardować. Jak chcesz całą energię zużyj sobie na te pierwsze dołki, to i tak.
Nie, ja nie tryharduję jak coś.
Albo dobra, to inaczej zrobimy. Potem włączę drugie 9 i sumujemy, no.
<laughs>
O! No to Admiros i pewnie wygrasz. Trzymam kciuki, żebyś wygrał.
Ty, hole in 0. A, oczywiście spieprzyłem.
Tak? O, Holin 3.
Hole in...
No,
Nie wiem. 3.
No i pierwszy byłem, dobrze.
ta rozjebana jest ta gra, no tyle mam do powiedzenia. Nawet nie będę tego wstrzymywał i trzymał w sobie.
Teraz widzowie, jeżeli uważacie, że jest rozjebana gra, to zostawcie łapkę w górę.
Jest rozjebana.
<laughs>
A jeżeli uważacie, że to Mati jest rozjebany, to zostawcie łapkę w górę.
A jeżeli ty chcesz mieć łeb...
Aha, ja już widzę, bo jakby z każdym odcinkiem jest coraz gorzej.
No, tak, tak.
Zauważyliście to? To nie jest jakby...
Ale to jest golf, to jest golf, po prostu.
No jak ty za jednym trafiasz jakimś cudem, kurwa, cheaterze.
<laughs>
No dobry jestem w tą grę, no co ci poradzę.
No, dobra. Przez 7 odcinków gryzłeś piach, kurwa, ostatni byłeś, teraz nagle się wziąłeś za siebie, tak?
No, no, no.
Admiros, nie przejmuj się, Mati po prostu nie umie przegrywać, wiesz?
Ach.
No wiem, no jakby, no nie dziwię się jakby, no.
No.
Lubi gry competitive, to jak przegrywa, to wiesz.
Tak, i jest po prostu w nie chujowy i próbuje wyładować swoją
<laughs>
No jest jak jest, no.
frustrację na niewinnych graczach.
Tak jest. No przyznaję się, przyznaję się.
Ej.
Przepraszam, Admiros. Nie chciałem.
A mnie też przeproś.
Ty to spierdalaj tam.
Aha, aha.
O, i właśnie, tak to jest. Widzicie kulturę. A raczej jej brak.
Nie, no bo Admirosa mogło to zaboleć.
No dobra, jak ci słabo idzie, Mati, to nastawiaj se teraz jakiś ulepszeń.
Nie, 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 no.
No, weź zrób gierkę pod siebie, żebyś po prostu...
Gramy to samo dosłownie.
To samo?
To samo, po
Ty.
O.
prostu drugie 9 dołków, bo zepsułem.
No dobra.
I kto wygrał?
Jakąś...
Ja chyba wygrałem pierwszy, nie?
Nie.
Tak, tak, tak.
Ready!
Dobra, jest, nie krzycz.
Mati pierwszy wygrał, ale drugie my wygramy.
<laughs>
Dobra, pomijaj to.
Nie, nie wygrał pierwszego Mati. A nie Admiros? Mi się wydawało, że Admiros wygrał.
Pa, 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 pa. Oj.
Pa, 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 pa!
Ta, no i dupa, no i
<laughs>
Dobra, dobra, teraz już lepiej zacząłem.
gówno.
Z lepszej stopy.
No. To szkoda.
Dobrze, dobrze. Ty.
Ale i tak pierwsze miejsce, bo... No, pierwsze miejsce, siema. A nie, ex aequo.
No ja trzecie.
Proszę. Dziękuję. Dziękuję, zasłużyłem wreszcie na to.
Nie zasłużyłeś.
Zasłużyłem na to hole in one.
Nie zasłużyłeś, nie zasłużyłeś, nie zasłużyłeś, nie zasłużyłeś, nie zasłużyłeś.
Zasłużyłem. Nie mów tak! Zasłużyłem, bardzo zasłużyłem.
Zasłużył trochę.
No odrobinę, może. Może.
A.
9, 8, 5. Niedobrze.
Niemiły jesteś, jesteś niemiły, żenujący.
Aha. Niemiłe to jest właśnie mówienie komuś innemu, że jest niemiły, wiesz?
Nie, to jest akurat...
Hole in one! Pięknie.
Nie zesraj się.
Mati.
Hole in one.
Co?
Nic, nic. Nie przejmuj się.
Zrzuciłem cię?
Tak, popchnąłeś mnie i teraz wypadłem z rytmu.
<laughs> Przepraszam.
No.
Zobacz.
Może ty też mnie popchnąłeś wtedy.
<laughs>
I też wypadłem z rytmu.
Nie wiem.
Hole in one!
Dobra, Jezus Maria, ja tak się cieszyłem, czy nie?
<laughs>
Raz tylko powiedziałem, że fajnie, a ty musisz, nie wiem, wokół tego całą swoją biografię tutaj robić.
No bo wiesz, ja wyczułem, że można popodkręcać.
Doskonały start mam. No i pięknie.
Okej.
Odrabiamy straty.
O nie!
5,99.
Nie!
Dobrze, spadaj tam.
Nie, no dobra.
Kosmito.
4. Hole in 4.
Dobrze.
Spokojnie, wrócę silniejszy.
Wrócisz silniejszy. Dobra, dobra, nie, bo ja też już turn off, odpalanie się, jestem spokojny.
Ej, jakbym teraz każdy zrobił hole in one.
Dobra, dobra, dobra.
Bum. No, z kimś się zderzyłem. I do wody.
Ze mną.
Yeah. O, o.
Lum. Lum jest pierwszy.
Nie, ja byłem pierwszy,
Nie,
No, gdybym się nie
kolego.
no ja byłem pierwszy.
zderzył, to byłbym pierwszy.
Ty byłeś pierwszy jakim cudem?
No.
Ja byłem pierwszy.
No, nie wiem.
Aha, ty byłeś pierwszy?
No, był pierwszy.
No tak, ale u mnie byłem też pierwszy.
No.
Więc jesteś odklejony po prostu.
Tyle mam do powiedzenia. Ty jesteś, zaraz będziesz miał zaklejoną mordę. Ale hole in one piękne, Boże. To było takie piękne, nie oszukane, że dotykasz kija i wpadasz tylko do dziury idealnie.
Dobrze.
Tak jak ja przed chwilą.
Nie.
<laughs> Że leciutko tylko.
Nie.
Tak.
Nie. Dobra, miałem...
Admiros, czemu jesteś trzeci?
Ja?
Dobra.
No.
Ała, ale...
No, nie tłumacz się już.
Nie wiem. Nie, nie będę, nie będę.
<laughs> Nie. Dobra.
O!
O, oho, oho.
Chyba mogłem hole in one zrobić.
Ja zrobiłem. Hi, hi, ho, ho.
Ale nie chciałem ryzykować.
Dobra, już gracie o drugie miejsce, gówniarze.
Ops. Nie, ja już gram o trzecie miejsce.
<laughs> To się udało się, Admiros.
<laughs> Udało się, jest!
Mamy to.
Ej, czy w takim razie wychodzi na to, że jest remis?
Ale... No.
Bo ja zajmę, jeżeli pierwszy, Admiros trzeci, a Flothar znowu drugie dla odmiany, to... Gdzie jest w ogóle dołek tutaj?
Za drzewami.
Leć. Dobra, jest.
Pięknie.
Jezus Maria, no to nieźle zrobiłem.
Pięknie, pięknie, mamy to. A nie można tam między drzewami?
<laughs> Classic golf, widzę.
No nie będę próbował nawet.
Ty.
O, hole in 6.
Dobrze.
Hole in 6. Też tak, gdybyś nie wiedział, ile ci to zajęło ruchów, to teraz już wiesz.
To 6, no. Dzięki.
No, spoko.
Pyk.
Oj, Admiros.
No hole in one, no w końcu się z kimś nie zderzyłem.
No, ale było blisko, żebyśmy się zderzyli.
Ty. I kto wygra? Bo chyba jest remis z Flotharem.
Ładnie, Admiros. Nie, niemożliwe.
Ty, nie, nie gadaj. Uff, uff.
O kurde, jeden punkt.
Uff, dzięki Admirosku, że pierwszy strzeliłeś.
Proszę.
Jezus. O Boże.
Admiros, co ty robisz?
O Boże.
Co? Nie wiem, o co wam chodzi.
No i tu strollowałeś mi grę po prostu.
O Boże. Czyli wychodzi na to, że był ogólnopolski remis.
Tak, po prostu wszyscy zajęli pierwsze miejsce, bo się dobrze bawiliśmy, a to
Mhm.
Tak, tak.
jest najważniejsze.
Nie było odklejek, nie było wyzywania, nie było takich niemiłych komentarzy w stosunku do drugiej osoby. Można to uznać za udany odcinek.
Miło.
Miło.
No.
<laughs> No, bardzo miło.
Miło.
Fajnie.